Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Porozmawiajmy o tym. Witam Michała Hosowicza.
Witam panią doktor Kasię Olejko. Skład, skład ten sam. Zostało nam szereg ciekawych problemów, o których rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. Pamiętasz, Kasiu, na czym skończyliśmy?
Tak, rozmawialiśmy o polemice, polemice pracownika z pracodawcą i pracodawcy z, prac- z pracownikiem.
A no właśnie, bo skończyliśmy w tym, w, w tym miejscu, w którym mówiliśmy, że pracodawca ma wobec pracownika szereg obowiązków, ale nie zdążyliśmy już powiedzieć, że to działa w obie strony.
Dokładnie tak.
Tak jest. Ten stosunek pracy jest tak pomyślany, że powinien, powinna w nim być komunikacja, przepływ informacji, ale reguły gry, jeżeli chodzi o takt, kulturę i otoczkę tej komunikacji, obowiązuje dokładnie w takim samym stopniu obie strony. Ciekawostka z orzecznictwa jest taka, że nawet jeżeli druga strona nie potrafi się zachować, co, co jest bardzo pojemnym, pojemnym pojęciem, bo to może znaczyć i brak kultury, i brak taktu, i nienależyte wysławianie się, i bycie kłótliwym, wulgarnym oraz szereg innych rzeczy, nie zwalnia drugiej strony z tego, żeby zachowała reguły gry.
No właśnie, i teraz nasuwa mi się takie pytanie, bo czasami mamy takie delikatne symptomy tego, że pracownik ogranicza, po prostu nie chce z nami współpracować. Takie na przykład jak wywracanie oczami, pokazywanie, że to, co mówisz, jest głupie, w ogóle, szczerze mówiąc, no dobrze, jesteś moim przełożonym, zrobię to, ale to w ogóle jest bez sensu. I jak ma pracodawca, czy też ten zarządzający, dyrektor, prezes w takiej sytuacji się odnaleźć? No, zwolnienie pracownika to jest zbyt takie radykalne, wydawałoby się, tym bardziej, że teraz pracowników powinniśmy szanować. Jest ich w specyficznych zawodach niewielu. I w związku z tym, co tu zrobić? I w jaki sposób z tym pracownikiem rozmawiać, żeby nie poczuł się z kolei w, on w niekomfortowej sytuacji.
Tak, trzeba pamiętać o tym, że częścią komunikacji, częścią całokształtu komunikacji jest komunikacja niewerbalna. Proszę zwrócić uwagę, że no nie do pomyślenia dla nas jest, że przywita nas na przykład w recepcji hotelu albo w recepcji ośrodka zdrowia osoba, która nie będzie miała empatycznego wyrazu twarzy. Nie spodziewamy się tego, że będzie na nas patrzeć wrogo, nie będzie, będzie pozbawiona uśmiechu albo będzie na przykład rozmawiać z nami i patrzeć w ścianę albo w sufit.
Tak.
I dokładnie ta sama reguła obowiązuje tutaj. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś jej nie przestrzega, no to pozostaje narzędzie otwartej komunikacji.
Zwykle moi klienci rozwiązują to, czyli menedżerowie zarządzający, rozwiązują to w ten sposób, że pytają pracownika, czy coś jest niejasne, czy dostrzega jakieś mankamenty tego, co zostało mu powierzone albo, albo przedstawione, czy coś go tam niepokoi, czy ma jakieś zarzuty merytoryczne, czy chciałby się podzielić jakimś dodatkowym komentarzem. I to zwykle, to zwykle wystarczy, dlatego że wszyscy lubimy być wysłuchani. Bardzo często jest tak, że pracownik ma poczucie, zwłaszcza w bardzo dużych organizacjach, bycia takim trybikiem w maszynie. I myślę, że przydanie tej komunikacji cech ludzkich na pewno bardzo pomaga. Jeżeli to nie pomaga, to następnym, następnym krokiem jest, tak jak mówię, zakomunikowanie pewnych kwestii, dlatego że no, kodeks mówi jasno, że nie da się w sposób dorozumiany mieć pretensji, prawda? Jeżeli ja mam zastrzeżenia do pracownika, to dobrze by było, żebym je zwerbalizował i tutaj nic nie zwalnia znowu menedżera, przełożonego, team lidera czy, czy, czy prezesa, właściciela z tego, aby, żeby, ażeby zrobił to w dobrym stylu. Czyli trzeba to zrobić przede wszystkim kulturalnie i taktownie, chociaż czasami zdarza się, że trzeba to zrobić stanowczo. W tej sytuacji, którą opisałaś, miałem kiedyś, miałem kiedyś proces sądowy oparty właśnie o taki problem, że pewna pani reagowała na wszystkie polecenia, a to głośnymi westchnieniami, a to wywracaniem oczami, a to ziewaniem i właśnie nie wiadomo było, nie wiadomo było, o co chodzi. Szczęściem mojego klienta było to, że zawsze potrafił o to wprost zapytać. Na przykład, czy to, szanowna pani, czy to ziewnięcie, czy ta mina, coś ma, czy tym, w ten sposób ma mi pani coś do przekazania.
Mhm.
I później, znaczy to się
No to jest bardzo wartościowa sugestia i ewentualnie właśnie to zabezpieczenie, o którym mówimy, prawda? Bo w tym momencie fakt, ta pracownica zrozumiała, że można powiedzieć w pewnym sensie była skuteczna, bo pracodawca przełożony zauważył tą dezaprobatę, ale z drugiej strony też w momencie jakiejś takiej konfrontacji, mówimy o tym procesie, no było to, można było to podnieść, tak.
potrafił się zachować, potrafił się zachować zgodnie z, z przepisami prawa, no i z regułami, ogólnymi regułami stosunków społecznych. To, to niewątpliwie akurat w tym przypadku bardzo mu pomogło, dlatego że wywołał skutek odwrotny niestety. Pani nie tylko nie, nie wzięła mu za dobrą monetę tego, co, o co ją zapytał, no ale na sam koniec powiedziała, że jest przez niego prześladowana, więc właśnie takimi, takimi pytaniami nie do końca było wiadomo, czy, czy nie jest świadoma tej swojej mimiki, czy też po prostu uważa ją za swoje prawo przyrodzone, ale Ale problem no niestety oparł się o wokandę sądową i to, czym, to, czym zajmował się sąd, to właśnie między innymi było to, w jaki sposób traktował ją pracodawca. Także
No właśnie i tutaj znowu w początkowej fazie powiedziałam, że dobrze, no ale teraz z kolei te pytania tego pana spowodowały to, że pracownica miała możliwość po prostu podniesienia ich, tak, na wokandzie, że właśnie te pytania traktowała jako ten, można powiedzieć, mobbing, bo teraz to jest bardzo popularne. Czyli co? Czyli lepiej, gdyby nie pytał, przemilczał?
absolutnie nie, zrobił, bar- zrobił bardzo dobrze. Starał się to, starał się sytuację wyjaśnić w sposób ogólnie przyjęty, kulturalny i w pełni zgodny z prawem. Właśnie postąpił idealnie i modelowo.
Mhm, czyli,
Byłoby źle, gdyby na to nie reagował i siłą rzeczy w jakiś sposób próbował dawać to do, do zrozumienia w jakimś innym, jakąś inną drogą, jakimś innym kanałem komunikacji. Na przykład mniejszą sympatią, większym zniecierpliwieniem. Takie rzeczy zwykle eskalują, potem prowadzą do jakichś plotek za plecami, kształtowania się opinii, aż do ostracyzmu przez zespół i wtedy rzeczywiście możemy się znaleźć w niekomfortowej sytuacji, kiedy będzie to oceniane przez pryzmat ewentualnych zachowań mobbingowych.
czyli warto być otwartym i mówić bezpośrednio, po prostu działać, tak? Być asertywnym, bo rozumiem, że ten pracodawca był, czy też zarządzający był asertywny, bo odpowiadał na tą, na to zachowanie tego pracownika. No ale ja na przykład często spotykam się z sytuacją taką, że jeżeli jest gdzieś, powiedzmy, problem w tej relacji, to pracodawca czy zarządzający ucieka, nie chce konfrontacji, opiera się o maile. Mailowa komunikacja jest uznawana za najlepszą. Czy to dobre rozwiązanie? Jeżeli mamy problem z pracownikiem, nie będziemy z nim rozmawiać. Będziemy rozmawiać tylko i wyłącznie drogą formalną, czyli poprzez maile. Maile są doskonałym później materiałem ewentualnie procesowym, wykorzystywanym tak przez sądy jako dowód. No i w zasadzie temat się kończy. Czy to tak jest? Czy są jakieś zagrożenia z tym związane, że te maile jednak wcale nie muszą być jakby yy, tym argumentem za pracodawcą, broniącym pracodawcę przed jakimkolwiek później tematem, nie wiem, mobbingu, nacisku i tak dalej na pracownika, bo z mojego doświadczenia może być różnie, bo na przykład pracownik może podnieść, że pracodawca z nim nie rozmawiał. Uciekł w maile, mailami się tylko komunikował, więc ten pracownik czuł się po prostu odrzucony, ostracyzm, no te wszystkie elementy, które mogą stanowić jakiś tam zarzut, tak, później. Jak to jest w praktyce? Czy są takie sytuacje, czy ja tutaj, powiedzmy, można powiedzieć, fantazjuję, a no w rzeczywistości takiej sytuacji nie ma, nie, na, w, w aspekcie prawa nie są rozpatrywane. Jak to, jak to z twojej perspektywy, Michał, wygląda?
Kasiu, bardzo fajnie, że zapytałaś o te, o te maile. Rzeczywiście dzisiejsze czasy niosą nowe Nowe kanały i sposoby komunikacji. Z pewnością nie jest tak, że ta komunikacja z punktu widzenia prawa jest gorsza lub lepsza, jeżeli chodzi o jej moc. To znaczy, wyda- polecenie wydane mailowo ma taką samą moc jak wydane ustnie, jak wydane w, w jakikolwiek inny sposób, telefonicznie, es em esowo i tak dalej. Można sobie zatem wyobrazić sytuację, i są to najczęściej firmy sektora, czy to nowych mediów, czy informatycznego, że co do zasady większość takiej komunikacji odbywa się na przykład mailowo albo poprzez tak zwane wewnętrzne komunikatory korporacyjne i osoby, osoby decyzyjne w ten sposób komunikują się z, z podwładnymi. Nie będzie zatem można podnieść takiego zarzutu, że pracodawca ze mną czegoś mi nie zakomunikował lub ze mną nie porozmawiał. Natomiast na pewno, jeżeli, na pewno warto jest, jeżeli pracownikowi doskwiera to, brakuje mu na przykład takiego forum wymiany poglądów, czy to z pracodawcą, czy bezpośrednio tym już faktycznie go zatrudniającym, czy w ogóle z którymkolwiek przełożonym, to myślę, że ta kwestia też powinna być sygnalizowana.
Mhm.
Dlaczego o tym mówię? Proszę zwrócić uwagę, że jak, jak zaczęła się izolacja pandemiczna i bardzo dużo osób pracowało zdalnie, to to wywołało taki hura optymizm. Fantastycznie, nie spada wydajność, tak naprawdę wszyscy, i wszyscy są zachwyceni tym, że w taką, że w takiej formule mogą pracować. Ale nie dalej jak dwa tygodnie temu czytałem bardzo poważne europejskie raporty, które mówią o tym, że jednak pozostawanie w międzyludzkiej izolacji odbija się na naszej psychice. Pamiętajcie Państwo, że prawo pracy jest taką dziedziną, która nie tylko reguluje, kto co zrobi i za ile, ale też mówi o tym, że człowiek ma się w pracy spełniać i jest to bardzo ważny element, no, naszego jestestwa.
Mhm.
Osoby pozbawione wyzwań, pozbawione takich właśnie tego, te, te, tych fragmentów ambicji życiowej, która wiąże się z osiągnięciami na polu zawodowym, bardzo często cierpią z tego powodu. I tak samo mogą cierpieć osoby, które w jakiś sposób poprzez taką, a nie inną organizację pracy skazujemy na przykład na komunikację elektroniczną tylko i wyłącznie. Więc z perspektywy pracodawcy pamiętajmy o tym, żeby od czasu do czasu jakieś zebranie zrobić na żywo, pozwolić ludziom na integrację. Proszę zwrócić uwagę, jako ciekawostkę to Państwu zaznaczę, że w przepisach o telepracy, a później pracy zdalnej wyraźnie jest zaznaczone, że pracownik, nawet taki pracownik, który pracuje wyłącznie zdalnie, ma prawo do korzystania z zaplecza pracodawcy, czyli może przyjść do biura, spotkać się z kolegami, wypić kawę w kantynie czy w jakimś pokoju socjalnym. Właśnie dlatego, że psychologia i ergonomia pracy jasno pokazują, że człowiek, który jest deprywowany od tego, cierpi i po prostu w, konsek- w konsekwencji zamyka się w sobie i może też doznawać szeregu rozstrojów zdrowotnych, w tym poważnych dolegliwości.
No i właśnie w tym kontekście <clears throat> bardzo ciekawy jest Kwestia work-life balance, prawda? Bo czasami, ja tak wydaje mi się, że jest te, te, te sformułowanie takie nadinterpretowywane, bo zwracamy szczególną uwagę tutaj na to życie poza pracą, tak, że ono ma być teraz, nie może być i właściwie wszyscy skupiają się na tym, na tym wolnym czasie, na tej swobodzie i tak dalej. A tutaj przecież trzeba też brać pod uwagę tę część właśnie, kiedy wykonujemy swoje obowiązki. No i ją, tą część tego naszego życia regulować w taki sposób i doprowadzać do takiej sytuacji, żeby ona była komfortowa, bo od pracy po prostu nie uciekniemy. Musimy pracować, bo generalnie no, jak nie pracujemy, to właśnie mamy taką sytuację, jak przed, o jakiej przed chwileczką, Michał, wspomniałeś, czyli brak wyzwań, brak celów, brak satysfakcji z ich realizacji, bo też po to, po to y, pracujemy, nie tylko y, po to, żeby zarobić i żeby się finansowo zabezpieczyć. Ja się całkowicie z tym zgadzam oczywiście. No więc myślę sobie, że ten temat jest bardzo, bardzo ciekawy, no i wymagałby znowu pogłębienia.
Tak, pozwól, że jeszcze do, do, dorzucę jedno swoje spostrzeżenie, które, które bardzo często mi się nasuwa, jak prowadzę rozmowy czy ze swoimi znajomymi, czy, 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 czy z klientami dotyczące właśnie obciążenia pracą i, i tematyki work-life balance. Nie jest tajemnicą, że ja mam ten obszar akurat dość mocno zaburzony w kierunku właśnie tego, że z własnego wyboru, w tym sensie, że są osoby, które chcą zdobywać doświadczenia i działać na wielu polach, to wtedy oczywiście można przesuwać tą, ten suwak. Niemniej jednak w takim stosunku zatrudnienia klasycznym, o którym rozmawiamy, czyli w relacji pracownik-pracodawca, trzeba zawsze pamiętać o priorytetach, bo najczęściej problem, problem tego balansu w szczególności bierze się z tego, że napływ zadań jest ogromny i tutaj pracownik akurat jest w bardzo komfortowej sytuacji, bo to on w pierwszej kolejności ma prawo do zapytać swojego pracodawcy, co jest dla ciebie najważniejsze. To wynika z istoty stosunku pracy. Stosunek pracy nie jest zobowiązaniem rezultatu, tylko starannego działania, czyli pracownik, pracownik ma realizować wizję pracodawcy. Jeżeli wykonuje jego polecenia w sposób prawidłowy, to nie można do niego zgłaszać pretensji o to, że one nie doprowadziły do takiego celu, jaki wymarzył sobie pracodawca. To jest bardzo istotne, dlatego że i zarządzający też muszą sobie z tego zdawać sprawę, że to oni są architektami tego, co powstanie i oni też przydzielając i zadania, i osoby maczując ze stanowiskami, zawsze powinni właśnie mieć na, na uwadze to, że to, że to musi wszystko być dostosowane. I nie tylko do jego potrzeb, ale też poszczególne zadania do natury pracowników, do ich szczególnych talentów. Wtedy to działa.
No i teraz właśnie kolejna sprawa i kolejny problem, który mi się nasunął, bo Tutaj właśnie powiedziałeś, że oczywiście stosunek pracy to jest stosunek starannego działania, cel i rezultat tutaj owszem liczą się, natomiast najważniejsze jest właśnie to, jak się wykonuje te polecenia. No ale teraz bardzo często wprowadza się, zresztą to nie jest nic nowego, to jest wieloletnia praktyka, tak zwane zarządzanie przez cele, K P I. I teraz e, oczywiście pracownik e, ma zrealizować wyznaczone cele przez pracodawcę, przez swojego przełożonego, ponieważ te cele, które on zrealizuje, będą elementem celów realizowanych przez przełożonego i tak dalej, i tak dalej, aż do prezesa, kaskadowane są te cele. No i w związku z tym ten pracownik jest obligowany do tego, żeby coś tam zrobić, więc tu już mamy cel. I ten cel i jego realizacja powoduje to, że pracownik dostanie premię, tak? Bo to taki system premiowania, więc to jest tak jakby rozwiązanie, które jest takim, taką odskocznią od tego prawa takiego standardowego, standardowego stosunku pracy, prawda? Czyli tutaj możemy, tak, wyznaczać cele i uzależniać jakieś, nie wiem, dodatkowe, nie wiem, granty, dodatkowe środki właśnie od tego, czy zrealizowałeś ten cel, czy nie. A na przykład ograniczona, czy może być takim celem, czy też cel może być taki, ale czy to nie jest niezgodne z prawem, że narzucamy pracownikowi obowiązek, czy stara, będziemy się starać, żeby zmniejszył absencję chorobową. Tak? Czyli jakby jako cel dla ciebie wyznaczamy taki, żebyś był sto procent obecności, żebyś nie chorował. Tak? I jeżeli zrealizujesz ten cel, to ja będę cię premiował. Czy to jest coś, co jest zgodne z prawem, czy no bo w sumie pracownik nie do końca ma możliwość, tak? Nie wiem, jaka jest, jaki jest twój, twoja, twoja opinia na ten temat, Michał?
Mhm. Wydaje mi się, że oczywiście można takie cele stawiać. Zakłady produkcyjne bardzo często stawiają te cele, te cele absencyjne z oczywistych powodów, prawda, bo musimy utrzymać ruch i musimy, musimy zabezpieczyć, zabezpieczyć frekwencję. To oczywiście, to oczywiście granicą, granicą tego podejścia jest cel, a jednocześnie legalność naszych poczynań, czyli to nie może służyć temu, żeby pracownik pomimo choroby przychodził, prawda?
Mhm.
Ani to, to może go dyscyplinować, żeby na przykład lekkomyślnie nie, nie brał wolnego wtedy, kiedy nie jest mu konieczne, a na przykład zakład pracy ma bardzo szczególne potrzeby, bo jest sezonowość pracy, żeby na przykład pewne swoje cele realizował w innym, w innym czasie, jeżeli chce zamienić to w postaci i odebrać w postaci bonusu pieniężnego. Jeżeli tego nie chce, no to, to, to też nie możemy mu tego zabronić, no bo nie możemy wyłączyć korzystania z, z tych dni wolnych na żądanie, tudzież urlopu zgodnie z kodeksem. Natomiast możemy próbować poprosić w taki, w taki sposób, motywując motywując finansowo.
Niezwykle interesująca dyskusja. Ja sobie, tak jak zresztą poprzednio, jak kończyliśmy, powiedziałam, że musimy ją kontynuować. Jestem przekonana, że jest to interesujące również dla naszych słuchaczy. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za Państwa obecność. Dziękuję również mojemu koledze Michałowi za bardzo ciekawą dyskusję.
Ja bardzo dziękuję, Kasiu, za zaproszenie i, i za naszą dyskusję. Jeżeli zechcesz zaprosić mnie ponownie, to z przyjemnością będę ją kontynuował. Bardzo Państwu dziękuję.
Już teraz zapraszam. Dziękuję również serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia.